Dzień dobry Państwu, wszystkich Państwa zainteresowanych zarządzaniem uczelniami. Zapraszamy na podcast Lumen Leaders in University Management, który stanowi wstęp do dyskusji na naszą doroczną konferencję lumenową. Będziemy dyskutowali tematy z top 10, jeśli chodzi o szkolnictwo wyższe, między innymi problemy cyfrowej transformacji uczelni, ewaluacji naukowej, kształcenia na odległość, kultury i etosu akademickiego, przywództwa akademickiego, ale również perspektywy finansowej 2021-2027 w polskim szkolnictwie wyższym. Do rozmowy chcielibyśmy zaprosić najważniejsze autorytety polskiego szkolnictwa wyższego. Rozpoczynamy rozmową z panem profesorem Jerzym Woźnickim o problemach przywództwa akademickiego 23 marca, a następnie rozmową z panem profesorem Markiem Kwiekiem. Planujemy również uczestnictwo pana profesora Krzysztofa Dixa, przewodniczącego Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Chcielibyśmy Państwa zaprosić na spotkania począwszy od 23 marca o godzinie 12 i spotykać się regularnie co 2 tygodnie. Zapraszamy serdecznie.